Siemano, ja jestem Puciok, a ze mną dzisiaj jest.
Denis i ja, Dominik.
A ten Ventor 3, nie wiem, kto to jest, ale dobra.
Siema.
I dzisiaj robimy reklamę serwera.
Jakaś tak.
Tak, właśnie.
Tak, i to jest serwer Megadrop Survival Gildie.
IP będzie w opisie. IP będzie w opisie i tak.
I tu gra na nim mało osób.
Info o adminach. Właściciel serwera Steam 12, admin Furens, właściciel Bukit.
I właściciel
Admin ma zawsze rację, zakaz wyzywania, wspomagania gry, zakaz spamowania, rekrutacja on, ona, nie wiem co jeszcze.
zakaz spamowania,
Nie obrażać innych graczy, jeśli widzisz gracza, jeżeli używa cheatów, zgłoś to.
nie obrażać innych graczy. Tak, i tu jest losowy TP, które nie działa.
Eliminacja życzliwej gry. Dobra. Tutaj jest Enchant Dent i Nether.
Ej, chłopaki, ja wodę odkryłem właśnie.
Teraz wam pokażę. What the fuck, prawie wpadł.
Dobra, Denis, nie gadaj nam tego na odcinku.
End.
Dobra, i chodź Puciok na home, pokażemy wam grot.
Nether. Czekaj! Tu jest Enchant.
No dobra, ale my musimy jakieś pochodnie tu dać albo coś.
O, zaraz rekrutacja. Już mam takiego seta. No a ja tu gram 5 minut. Więc tu jest nawet dobry drop jak na taki serwer.
A ja dopiero zacząłem 2 minuty temu.
Wymieniarki. O, to są takie wymieniarki, sety są takie same. Administracja nie odpowiada za oszustwo.
Nie wiem. Dobra, ja mam jakiś węgiel chyba.
Drop tylko na stone.
No węgiel.
Denis, ile masz bloków diaksów?
Na razie mam 3.
Tu jest losowe TP, ono jeszcze nie działa.
No to dawaj.
Czekaj, ja muszę przynajmniej pozbieram do... O kurde!
Teraz wam pokażemy drop. Jaki jest.
Dobra. Drop jest taki nieogromny.
Właśnie w sam raz.
No, dropi blokami. Tak.
Surowce, no.
Nieogromny, nie za słaby. Nieogromny, nie ten, nie za słaby, więc to taki w sam raz.
Zobaczcie sobie, no. O, właśnie, są jak. No ja tu gram 5 minut, a ja pół seta praktycznie.
Kurde, woda się do nas dostała.
Dobra, 26.
Tak.
Dobra, zablokowałem ją, spoko.
Fuck, ile zombiaków, Puciok, uważaj.
No ja wiem, jak za.
Dobra, dawaj, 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 niszczymy je. Aaaa.
I no i będziemy, jeżeli chcecie, to oczywiście będziemy nagrywali z tego serwera.
Dobra, idę po lewla. Tutaj gdzieś... Ej!
Będziemy nagrywali z tego serwera.
Tutaj gdzieś musi być spawner.
No, z nie wypada nic, bo zmienia się na stone i dopiero ze stone'a wypada.
Dobra, dajcie tyle bloków, co macie diaksów.
Dobra, masz
Ja mam
Dajcie szybko.
3.
4.
Szybko, bo zaraz już będę mógł zakładać gildię.
No.
Ja mam 5.
Denis, no to daj mi jeszcze dwa, daj mi dwa, daj mi dwa.
No i dobrze, i zakładamy.
Dobra, dałem ci 4.
Dobra, nice. Czekajcie.
Ja już mam dwa koksy.
Gildię będziemy mieli?
No ale to chodźcie, najpierw zrobimy se... Zakończ może odcinek i zrobimy se zaraz miejsce na gildię.
No dobra. No to co, to chodźcie na spawna się pożegnać.
No to chodźcie tutaj, chodźcie tutaj. Albo dobra, do Pucioka.
No.
No i tak wygląda nasza baza. No. Tak jak mówiliśmy, drop jest taki fajny, no.
No tu będzie. No.
Tak jak powinien być.
Kordów wam oczywiście nie podamy, nie?
No, więc to jest fajny serwer, więc komentujcie, subskrybujcie, na razie i cześć.
Kordów. Wbijajcie na serwer.
I wbijajcie, zapraszam.
No i komentujcie. Na razie, cześć.
Nara.
Nara.